No, na pewno jest to podróż sentymentalna, aczkolwiek tak jak mówię, już ja czasami tu przyjeżdżam na 1-2 dni właśnie do rodziny, do przyjaciół, żeby się spotkać, porozmawiać, odwiedzić. Teraz jestem 2 dni, przeszedłem się, miałem okazję się przejść tutaj po centrum, po miejscach, w których jak byłem trochę młodszy też podróżowałem, chodziłem, spędzałem czas, także na pewno jest to miłe uczucie wrócić.
A co zapamiętałeś z tamtych lat, kiedy grałeś tutaj w Ostrowie w podstawówce i potem jeszcze w gimnazjum?
Każdą halę, każdą szatnię, też niektóre sale klasowe, boiska, na których się odbywały mecze, czy to właśnie z kolegami, czy samemu też czasami chodziłem. Dużo, dużo jest takich pozytywnych zdarzeń i wspomnień, które przychodzą, kiedy się tutaj wraca.
Szybko podjąłeś decyzję o wyjeździe z Ostrowa i to jest decyzja, która zaważyła pewnie na twoim życiu, na twojej karierze i pewnie nie byłbyś tam, gdzie jesteś, gdybyś tak młodo nie wyjechał z naszego miasta.
Na pewno, gdybym szybciej wyjechał, na pewno nie byłbym gdzie jestem, nie poznałbym swojej żony, nie miałbym takiej kariery, także pewnie dużo rzeczy potoczyłoby się zupełnie inaczej, aczkolwiek, tak jak mówię, nie ma sensu rozpamiętać przeszłości czy żyć przeszłością, jesteśmy tu i teraz w Ostrowie. Jutro muszę jechać dalej już, bo tak jak mówię, czas mnie goni i tyle. A co będzie dalej, no to życie przyniesie. Ważne, żeby, tak jak już mówiłem, tutaj ciężko pracować i to wszystko powinno dać rezultaty.